Witam was bardzo serdecznie. Po dłuższej nieobecności oczywiście. Mamy taki szybki odcinek zrobiony, powiedzmy. Znaczy zrobimy go dopiero. Aczkolwiek ja jestem jeszcze trochę chory, więc tak, luźno po prostu. Mamy 4 zadania mniej więcej. Ja skończyłem jeden. Miałem problem z komputerem do diagnozy, gdzie okazało się po prostu, że został nieodkurzony tak jak po prostu powinien być. <coughs> Ale mamy tak. Będziemy do zrobienia wymianę RAM, chłodzenie powietrzem, wydać komputer, znaczy wydać 450 dolców dla komputer dla dziadka, żeby mógł rozmawiać z wnukiem, czyli komputer trochę taki dla emeryta. Mamy jeszcze komputer do Rocket League'a. Mamy jeszcze diagnozę i naprawę. Zacznijmy w ogóle może od tego. Jakiś tani komputer za 450 dolarów. Okej. Obudowy. Coś taniego może. No co? No co? 40 dolców. O, nie będzie z okienkiem, gdzie tak ma. Okej, kabelki nam niepotrzebne oczywiście. Czy mamy w ogóle jakieś części używane? <coughs> Mamy chłodzenie. Bo dlaczego mnie? Mamy nawet używane, więc poprzednio chyba zamawiałem tamto. To mamy do wyrzucenia. Mamy RAM. No ale tylko, że mamy tu jakieś budżetowo. Pamięć masowa, mamy jakąś 500. Okej. <coughs> Dobra. Jeżeli ogólnie komuś będzie przeszkadzało, że trochę kaszlę, to postaram się albo wyłączyć mikrofon na chwilę, albo nie. Ewentualnie tak. Ceny no rosnące oczywiście. Jakąś tanią płytę główną. Podałem 4, ok. Procek podałem 4. Jakiś Ryzen. 140, Jezu. Już wydaje mi się, że przejdziemy siebie. Główne, pamięć. Jakieś dwójki, powiedzmy. Ewentualnie moglibyśmy wziąć jedną, no ale zostaje nam co? Karta graficzna. Aha. Widzę już jaki jest. <coughs> Dobra, wrzućmy na razie to. Zasilacz potrzebujemy. Pamięć masowa.
Damy mu 250, może będzie chciał jakieś wideo mieć dla wnuka. Czyli tak, potrzebuję 450 dolców. A powiedzcie mi takie coś, 4 giga najtańsze, ile kosztuje? <clears throat> 4, 4, 4, 4. 35 dolców. To zamieńmy tak. Zróbmy zamiast dwóch kości po 2 giga, zróbmy jedną czwórkę. Dysk mamy. Procesor. <clears throat> Wydaje mi się, że powinien być jakiś tańszy. Bo mamy co? Mamy 190. A pamiętam, chyba były jakieś 1300 albo coś, o 1200. To jest 140. Dobra, powiedzmy, niech będzie to 140, zróbmy na jakiejś tańszej platformie. <clears throat> 1200, ok. Niech będzie. Mamy tak, obudowę mamy, płytę główną oczywiście jest. Potrzebujemy jeszcze jakiś zasilacz i ewentualnie jakąś tanią kartę. Tak? No to moglibyśmy dychę zaoszczędzić. Karta graficzna. <clears throat> Mamy jakąś kartę, dobra. Niech będzie. <clears throat> Pardon. Zasilacze. Powiedzmy, że niech będzie 300. Dobra. Załóżmy, że mamy jeszcze budżetu 60 dolarów, więc powinno nam to jakoś przyjść. Dobra, pamięć. Mieliśmy mieć Titana, bo oczywiście tutaj chłodzenie powietrzem. Dobra, mamy chłodzenie jakieś na stanie, więc nie jest źle. Ósemkę potrzebujemy, tylko czy mamy jakieś ósemki w ogóle? Pamięci. Mam ósemkę używaną, 266. Fajnie by było ją gdzieś wyrzucić. Nikt nie powiedział, że RAM trzeba montować w odpowiedniej kolejności. Mój brat to jest rzeczy Arctic i tak dalej. <clears throat> Dobra. To mamy. I potrzebujemy jeszcze kompa do Rocket League'a. I ogólnie to. <clears throat> Rocket League. Minimalne wymagania. Ok. Gdzie mam naszego Rocket League'a? Rocket League. Liga Legend, nie? Rocket League, ok. Minimalne wymagania. I teraz tak. 1750 mam budżet. 12 dni.
Potrzebujemy RAM piątkę, VRAM czwórkę. Czy mamy jakiś VRAM? Karty graficzne oczywiście. <clears throat> Mamy coś 1050 Ti, tyle że 474G, 470, 470. Nie, nie mamy chyba. <clears throat> Okej. Potrzebujemy 470 4G. Okej, szukaj. I co tu mamy? <clears throat> Powiedzmy, że nie będzie to może. Okay. Zasilacze. Czy mamy jakieś zasilacze w ogóle na stanie? To jest zawsze jakiś problem. Mamy 600, więc nie potrzebujemy zasilacza. Wody jest pamięć masowa, tam mieliśmy 500 bodajże. Kartę graficzną mamy. <clears throat> Zasilacze są, pamięć masowa jest. Pamięć jakąś mamy. Tego co widziałem. Potrzebujemy piątkę. To ma tam chyba są ósemki. Płyty główne potrzebujemy, procesor. I to chyba tak mniej więcej wszystko, tak? Co potrzebujemy? 1500X. 1500, 1500X, ok. Mieliśmy jakieś chłodzenie oczywiście. Dobra, mamy takie zielone, to chyba zejdzie nam nawet. Płyty główne. AM4. Co my potrzebujemy? Może z gigabajta weźmy. I jeszcze jakąś obudowę oczywiście potrzebujemy. Co by takiego ładnego zrobić? Mamy Cooler Mastera. Jest biały. Może tym razem Deep Cool albo Lian Li. Weźmy Liana Li. Okay. Zamawiamy. <clears throat> Może akurat nam się uda zrobić ten odcinek do dostawy komputera, także fajnie by było. Dobra. To przychodziły nam jakieś części, oczywiście. Mamy dwie obudowy, tak. Chłodzenie i pamięć RAM. RAM, pam, pam, pam i leci RAM, dobra. Mordko, teraz tak. Masz tą ósemkę. Nikt nie powiedział, że musi być coś oczywiście używane. Dobra. Pastę potrzebujemy, bo bez pasty to jest ani rusz. Zepsuty.
Dobra, nie będzie żółty. Brakujące przewody. Odpinamy, oczywiście. Ja nie pamiętam, czy tam było coś chyba o wirusach, natomiast lepiej sobie przeskanować ten komputer. Nie przeskanować, wiecie, o co chodzi. <clears throat> Dobra. Potrzebuję tak. Diagnozuj, napraw. Chyba też jakiś może będzie jakiś może zasilacz dupnięty. Natomiast się wydaje, że nie. Jeżeli to obejrzycie, znaczy <laughs> oglądacie, obejrzycie też będzie po fakcie. Natomiast jeżeli to obejrzycie, jeżeli to oglądacie i zaciekawiłoby od was Papers, Please. Jeżeli byście chcieli, ja bym chętnie to nagrał. <clears throat> Krótka gra, niedługa. Krótka, niedługa, no dobry pomysł. Jest coś ciekawa. Natomiast no to zależy też nie ode mnie, tylko od was, jeżeli byście chcieli to oglądać, tak? Nie ma też jakby nic na siłę, a jakbyśmy mieli się bawić w jakieś takie dziwne rzeczy, to też nie opłaca się zaśmiecać całego walla w ogóle jakimiś tam rzeczami, które też nie będą się oglądać, tak? Zwłaszcza, że już jakieś próby powiedzmy były. Dobra, ten komputer jest, dobra. Co mamy? Wydaj mniej, okej. Dziadek, nowy kompa. Mamy budżet, wydaliśmy już 40, dobra. Procesory, ale chcieliśmy tak, płyty główne. Oczywiście. Zamontujmy wszystkie te dystanse. <clears throat> Odciągamy ten jakby powiedzmy, nie wiem, jak to się nazywa fachowo, jakieś... A, powiedzmy, że to jest uchwyt procesora, tak jak nam gra po prostu mówi. Natomiast pewnie to raczej nie jest to. Dobra, <clears throat> niekompatybilny, no nie. Dobra, liczmy na to, że nie przyjdziemy z budżetem. <clears throat> Dobra, pamięć, oczywiście miała być jedna czwórka. Tak się umawialiśmy więcej. Dobra. To jest, już wydałem 350 gigabajt. <clears throat> 1200. A jeszcze nam brakuje. Daje nam 160 budżetu. Cena rosnąco. Cena. Minimalnie. Nie wiem, kuźwa, ty, nie mam pomysłu. 55, 52, 17, 25. Jakby to jest albo komputer na styk, albo po prostu nas pokopie w tym serwisie. Dobra. Ile jest? 425.
Brakuje nam jeszcze dysku i zasilacza. Zasilacz. Setka. Nam to starczy. <laughs> To jest normalnie granie na czas, czyli granie na czas, ale granie pod budżet. I dysk. Dysk, dysk, dysk mordo. My się zmieścimy. To jest abstrakcja, jedna abstrakcja wielka. Dobra, zamykamy to. <clears throat> Nie. 30 dolców za dużo. <clears throat> I co teraz? Ewentualnie kupić 250, dysk co 20, jakieś chłodzenie tańsze. To jest właśnie kombinowanie. Przyjdzie ci emeryt, powie ci, że on po prostu chce, jak to się nazywa, że on chce, 50 jest tańsza, dobra. <clears throat> Że on chce po prostu jakiś tani komputer, bo dla wnuka potrzebuje, żeby z nim rozmawiać. AM, AM, Z, M, Mordko. O. Tego nie mam, właśnie, czemu tego nie mam kupionego? Ile potrzebowałbym? Dobra, powiedzmy, nie będzie 5 w zapasie. A chwilkę. Dysk, chłodzenie, zasilacz. A są jakieś karty to niegraficzne? Nie, najtańszą mamy kartę, dobra. Dobra, robimy taki myk, że zamawiamy sobie na teraz. Żeby to jak najszybciej oczywiście skończyć w tym odcinku. Mamy tam parę zleceń krótkich, więc nie chciałbym też jakby przedłużać, a chciałbym po prostu, żeby odcinek był w miarę ciekawy, tak? <clears throat> Dobra. To jest... Oczywiście pasta z powrotem. Naprawdę, jeżeli będziemy już robić te komputery, to trzeba po prostu zainwestować w jakieś tam opcje z kablami, bo myślę, że jakiś problem. Dobra, to oczywiście. Teraz tak. <clears throat> Aha, to tylko wystarczyło to wyrzucić? Nie, czekaj. Tam to chyba z 5 dych było warte. I mniej więcej jest ok. 5 dolarów nam zostało, to jest abstrakcja. Dobra, niech będzie. Pójdzie, pójdzie, dobra. Poszło.
To zamykamy oczywiście, bo dlaczego by nie? I front. <clears throat> Dobra. Jak niekompletna obudowa? Czego znowu? Co tam może być niekompletne? Aha, dobra, widzę biada. To oczywiście. To i umieść miejsce dostaw. Dobra, komputer dla emeryta. Jezu, to jest tragedia. Dobra, chociaż tam do 5 gwiazdek zarypiście, dobra. Czy ja tego nie przyjąłem? Halo. Dobra, zrobimy jeszcze te dwa. Tak mi się wydaje. <clears throat> Oczywiście to nie ma też jakby sensu się, że tak powiem, babrać tym wszystkim. Natomiast wszystko idzie w dobrej myśli, żeby po prostu w końcu zrobić odcinek, który po prostu powiedziałem, że zrobię, tak? No, bywa i tak, że po prostu nie zawsze wychodzi tak, jakbyśmy chcieli. Dobra, mamy to. Co my potrzebujemy? <clears throat> Czy ja tu się dostanę do tego? Dobra, dostałem się. Zasilacze. Potrzebujemy tak, zasilacz 600. Pamięć masową. Oczywiście. Wróćmy. Nie żebym był świnią, ale po prostu muszę się tego pozbyć. Kieszeń na dysk. Gdzie jest kieszeń na dysk? Nie wiem. Nie mam pomysłu. Co my tu jeszcze potrzebujemy? Kartę graficzną to była 470. 4G. <clears throat> Teraz tak. Jakby to zamontować? Potrzebujemy chyba bodajże dwa miejsca, czyli musimy wymontować dwa śledzie. <clears throat> Ale to nie tu. Na dole? No nie mówcie, że na dole, halo. A, to jeszcze się okazuje, że po prostu nie ten śledź to trzeba. Dobra, wlazło. Patryk wlazło. <clears throat> Dobra. Zamontujmy tego śledzia. Daj mu białego, niech będzie. Ty, halo. Come back. Dobra. Mamy to, mamy to. Co my potrzebujemy? Procesory nie. Pamięć.
I co teraz z tym zrobić? Dobra. W dupie mu te dwie kości, trudno. Brakuje przewodów, okej. <clears throat> Podłączymy oczywiście już przewody. Zaraz podłączymy po prostu sobie drive'a do tyłu, żeby zrobić system. <clears throat> Dobra, mamy to, mamy to. Tu jeszcze jest tam kabelek został. A tu jeszcze jeden się schował, ok. <clears throat> Dobra. Mamy. Teraz tak, podłączamy nasz dysk USB. Jak brakuje przewodów? Halo. Gdzie ci przewodów brakuje, mordo? Aha. Dobra. Teraz jest wszystko. Obudowa niekompletna. To jest zamknięte. Będzie kompletna. Super. A, i jeszcze kartki nie daliśmy, dobry jestem. Teraz git. O i gotowe do uruchomienia i to mi się podoba. I dzięki za nowy sprzęt, czwórka, mordo. Dobra, zobaczmy, co tu jest. Być może to będzie krótki odcinek i wystarczający. Już takie 20, mi się wydaje, 25 minut to jest chyba taka w miarę norma, powiedzmy tutaj. Dobra, zdiagnozuj, napraw. Kompa nie odpalę, więc stawiam po prostu na zasilacz. Natomiast podupi mnie zaraz, bo nie można tak łatwo sobie go odłączyć. Dwie kable? Dobra. <clears throat> Teraz zasilacze. Dupnięty, wiedziałem, dobra. Mamy 600. Dlaczego by nie? Jakiś... No dobra, patrz, mamy na zielony kod, taki jaki lubisz. Dobra. To proszę, żeby ten komputer był tak łatwy do zdiagnozowania. Działa? Dobra. Mamy to. W każdym razem, gdy wyłączam komputer, wywala bezpieczniki, muszę wszystko to zrobić jutro, bo dzieciak niczego nie... Dzieciak z niego korzysta i teraz wyskakują mi dziwne komunikaty. Wcześniej jak to czytałem, to nie przeczytałem, że to jest dzieciak, tylko dziadek. Dziwnie by było, jakby wasz dziadek korzystał z waszego komputera przykładowo i wchodził na dziwne rzeczy, dziwne strony i takie tam.
Dobra, resetujemy. Mamy 6,5 koła, 7,5 koła, sorki. Nawet pewnie więcej będzie po tej robocie. <clears throat> Tylko teraz tak. Teraz tak. Skaner. I git. Będzie git? Ta, będzie git i super. Dobra, zamykamy. Obudowa niekompletna. Dobra, już widzę dlaczego. Widzę dlaczego. Dobra. <clears throat> To oczywiście z tyłu. Mamy zrobione. I teraz tak. Odbierz mój PC na. Aha, dobra, okej. Już myślałem, że zepsuł się znowu komputer, bo ja to spieprzyłem. Nawalił, ale teraz bangla i w środku ma już żadnej rzeczy, które to były tam moje pociechy, okej. Dobra, mamy to. Co to jest? Tylko żartujemy, ale gdyby tak faktycznie było, czy jesteś na to przygotowany, ale jeśli nie jesteś, wiesz, jakie mogą być konsekwencje ewentualnych zaniedbań, nie wiesz dlaczego, czy mógłbyś żyć ze świadomością, że wszystko straciłeś? Czemu mi to trochę brzmi jak, nie wiem, jakieś takie dziwne pisemko dla ludzi takich, wiecie, smutnych. I'm sad. Tech.com już teraz, aby przeprowadzić darmowe skanowanie bezpieczeństwa i odkryć wyjątkowe promocje szerokiej gamy. Aż mi się przypomniał TikTok, gdzie ktoś chyba opowiadał, że z jakiegoś kraju mogą ci na kompa wsiąść i po prostu nie sobie, wiesz, no kryptowaluty napierdzielają. <laughs> Cześć skarbeńku. Świetnie się rozwija. A blok świetnie się rozwija, Boże, Bóg się rozwija, nie? Czy Bóg się jeszcze rozwija? Pogadamy może o Bogu? Dostaję darmowe produkty z różnych sklepów, czad, mam malutki problem, policja nad nami komputer, okazuje się, że rysowanie brzydkich rzeczy na zdjęciach to teraz niby jakieś przestępstwo z nie... Aha. Okej, dobra. Coś jeszcze tu mamy? Tak, nie chcę też przedłużać, mamy już mniej więcej 24 minuty, więc sobie zobaczmy tak na szybko, co tu w ogóle ciekawego jest. Mamy jakieś na eBayu. <coughs> Nadszedł termin uiszczenia opłaty za wynajem lokalu. 500, pik. Dobra, i to już sobie zrobię chyba poza. Oczywiście mamy 3 dni, żeby dostać ten w końcu komputer, z którym muszę zrobić odcinek, bo chciałem. Miałem taki głupi pomysł. Dobra, ale zobaczmy jeszcze tylko na PC Buyu. Co jeszcze jest? To jest Thermaltake Engine 27.
Chłodzenie powietrzem, aha. Mamy jeszcze GeForce'a. Dobra, weźmy GeForce'a najwyżej, bo to się opłaca. Weźmy to. No i weźmy to. <clears throat> Dobra, zakupy zrobione. Ja was, że tak powiem, żegnam takim paryżowym tłem, także dzięki bardzo za oglądanie i jeżeli wam się podobało, nie wiem, łapkę w górę, strzelta, czy tam coś, stawcie coś po prostu po sobie, jakieś chociażby kropkę nienawiści. Dzięki jeszcze raz i hej.